Sponsorem kanału jest LVBet, legalny bukmacher, który ma ofertę dla graczy pełnoletnich. Witam, moi drodzy, 13. Miejmy nadzieję, niepechowy odcinek formatu Ale Panie Sędzio. Dzisiaj jestem ciepło ubrany, kurtka, czapka. Jak dalej tak pójdzie i zima będzie wzmagała, to w kolejnym wystąpię w kożuchu, a jeszcze w kolejnym pewnie będziemy musieli zbudować tutaj iglo za moimi plecami, morskie oko, czyli jeden z nielicznych akwenów wodnych u mnie w dzielnicy willowej. Pełni energii i pełni kontrowersji i sytuacji meczowych, które dostałem od Was, tym, którzy chcieliby podesłać kolejne. Przypominam, wysyłamy je na maila wasikoks@gmail.com. Jeżeli ktoś nie ma czasu, jest mu za trudno wysłać na maila, niech również sytuację podsyła na naszego Facebooka, przypomnę, Wąski Kanał. Zaczynamy tradycyjnie. Pierwsza sytuacja, którą podesłało kilka osób. Mateusz, Rafał, Darek. Sytuacja z meczu Milan, Spezia, arbiter w roli głównej, sama końcówka meczu i gdyby nie ta decyzja sędziego, Milan wygrałby to spotkanie, bo padł gol, który przez błąd arbitra nie mógł zostać uznany. Jak do tego doszło? Mateusz z Rafałem przysłali opis do tej sytuacji, więc podam, jak oni to widzieli, a potem opowiem w kwestii sędziowskiej, jak to wszystko powinno zostać rozegrane. 92. minuta spotkania Milanu ze Spezią. Rossoneri niespodziewanie remisują z zespołem gości, wówczas Ante Rebić przeprowadza akcję pod polem karnym Iwana Provedela. Chorwat zostaje sfaulowany. Po faulu futbolówka trafia pod nogi Messiasa, który świetnym uderzeniem w samo okienko pokonał bramkarza Spezii. Jednak bramka nie została uznana, gdyż chwilę wcześniej sędzia przerwał akcję. I tu jest ważne. Był gwizdek, był dźwięk gwizdka. To jest słowo klucz w tej sytuacji. W ostatecznym rozrachunku decyzja sędziego była bardzo kontrowersyjna oraz okazała się brzemienna w skutkach dla Rossonerich. Arbiter poprzez swoją interwencję znacząco wpłynął na końcowy wynik spotkania. Gdyby nie ona, Milan prawdopodobnie wygrałby to spotkanie. No, zgadzam się tutaj zarówno z Mateuszem, jak i z Rafałem. Z czym tu mamy do czynienia? Jest to ewidentny błąd sędziego. Arbiter powinien poczekać. Powinien zastosować właśnie tą angielską flegmę. Policzyć sobie w myślach. Raz, dwa, trzy. Zobaczyć, do kogo ta piłka poleciała. No i gdyby zobaczył, że ostatecznie po tych sekundach namysłu trafiła ona do napastnika Milanu, który zdobył gol, powinien pokazać korzyść, uznać bramkę, +1 do oceny od obserwatora. A tak przez ten pochopny gwizdek doszło do, no co tu dużo gadać, nie błędu. To jest wielbłąd, to jest olbrzymi babol sędziego, który no widać było, że już wie, z czym to pachnie, łapał się za głowę. Zlatan i cała reszta podbiegła do niego, łapiąc go tutaj nawet za szyję, ale on już nawet nie patrzył na to, że go złapali za szyję, bo wiedział, że po prostu odwalił straszną manianę i No i będzie musiał z tym żyć. I teraz jakbyśmy literalnie podeszli do przepisów. Gwizdek arbitra wybrzmiał w momencie, kiedy piłka jeszcze nie trafiła do bramki. Dlatego bramki nie można uznać i trzeba było wznowić to rzutem wolnym bezpośrednim, gdyż sędzia wrócił do faulu. Niestety jest to błąd. I co robić w takich sytuacjach? Poczekać, wyczekać, nie być zbyt szybkim, zbyt pochopnym z tym gwizdkiem. Sędzia zawsze może zastosować korzyść, ewentualnie jeżeli ta korzyść nie zostanie zrealizowana, może wrócić do faulu, ale musi dać możliwość skorzystania z tej korzyści. Tutaj z tego nie było, zabrakło i niestety jest to błąd, który jest szeroko komentowany we wszystkich możliwych mediach i przekazach. Druga sytuacja, również od Mateusza, kategoria wapno. Jaka decyzja w tej sytuacji, kiedy do kontaktu dochodzi w polu karnym? Dziękuję za tą klatkę, bo jest to klatka nie tyle problematyczna, ale jest to klatka, na której sędziowie uczą się na co dzień, bo jest to klatka UEFA-owska. Jak widzicie, jest to mecz Ligi Europy. Dochodzi do kontaktu między obrońcą a napastnikiem. Czy ten kontakt musi zakończyć się gwizdkiem sędziego? W mojej ocenie nie. Tutaj nie ma przewinienia. Ta granica tego kontaktu i walki o piłkę w polu karnym w mojej ocenie nie została przekroczona. Widzimy doskonale, że dochodzi do kontaktu rąk obrońcy z plecami napastnika, ale w mojej ocenie wszystko to jest w ramach walki, w ramach prób, jak gdyby, no, zdobycia pozycji. I tutaj w mojej ocenie nie ma przewinienia. Ten kontakt jest tutaj minimalny i w mojej ocenie jest on dopuszczalny, jeśli chodzi o poziom walki, agresywnej walki, ale nie jest to walka faul w tym przypadku. Jak sobie wnikliwie przeanalizujecie tą sytuację i porozmawiacie z sędziami, którzy na co dzień szkolą się na takich klatkach, wytyczna UEFA w tym przypadku to również grać dalej. Wszyscy żyjemy Pucharem Narodów Afryki, ja również, bo zdarza mi się oglądać te spotkania. Jest to zupełnie inny wymiar futbolu i również trochę inny wymiar sędziowania, ale akurat w tym przypadku arbiter zachował się idealnie. Moi drodzy, mecz Gabon-Gana. Dwie drużyny, które przez cały mecz mocno się kopały, dawały się we znaki arbitrowi. No i mimo, że ten zakończył spotkanie, po nim również doszło do stykówki. Obie drużyny, można powiedzieć, ruszyły na siebie. Ta sytuacja jest nadesłana przez The Blues 77, który tak to opisuje. Po meczu Ghana-Gabon doszło do masówki, po której gracz Ghany, Ayew, dostał czerwoną kartkę. Czy sędzia dobrze zrobił, pokazując mu ją po zakończeniu meczu?
Abstrahując od tej konkretnej sytuacji, bo zaraz będziemy ją rozkładać na czynniki pierwsze, sędzia może pokazać kartkę jeszcze przed meczem, w trakcie meczu, schodząc na przerwę i również po meczu. I tutaj sędzia, abstrahując od całej sytuacji, postąpił słusznie, dając kartkę po meczu, ma do tego pełne prawo. Doszło tutaj do masówki. Ayew wyprowadził cios, trafiając pięścią w twarz jednego z zawodników Gabonu. No i tutaj arbiter wezwał kierownika drużyny, aby ten konkretnego gościa przyprowadził i wtedy pokazał mu czerwoną kartkę. Było to agresywne, gwałtowne zachowanie, za co może być tylko jedna i możliwa kartka, czyli kartka czerwona. Myślę, że arbiter również to opisze w protokole meczowym i za takie wybitnie niesportowe zachowanie będzie czekała zawodnika z Ghany kilkumeczowa dyskwalifikacja. Wiadomo, że w turnieju najsurowsza możliwa kara dla takiego winowajcy. Trzecia sytuacja nadesłana przez Marcina. Dlaczego sędzia wyrzucił z boiska Edera Militao? Gość był totalnie zaskoczony. To, że zawodnik jest zaskoczony, to nie jest żadnym wytłumaczeniem, bo za każdym razem, jak ja podchodzę i daję kartkę, to na twarzy tych zawodników często maluje się totalne zaskoczenie, zdziwienie. Mówią: panie sędzio, przecież ja go w ogóle nie dotknąłem. No nie. Tutaj ta sytuacja jest trudna do analizy. Sędzia tutaj pokazał czerwoną kartkę, podyktował rzut karny. W mojej ocenie ta czerwona kartka zbyt pochopnie została pokazana. Eder Militao tutaj wprawdzie zatrzymał strzał ręką, ale tuż za jego plecami stał bramkarz. Musimy patrzeć na kilka aspektów tego. Czy rzeczywiście ta ręka wysunięta jak gdyby była jedyną przeszkodą do pustej bramki? No nie. W tym przypadku za jego plecami stał bramkarz. Dlatego też nie możemy mówić o pozbawieniu stuprocentowej szansy na zdobycie gola, bo no jakiś procent szans na obronę tego było w postaci golkipera, który był za obrońcą. Dodatkowo musimy też patrzeć na siłę tego uderzenia. Ta piłka nie była uderzona z dużą mocą. Argument łagodzący do tego, że być może bramkarz miałby szansę złapać tą piłkę. W związku z tymi powyższymi aspektami, w mojej ocenie arbiter powinien tutaj zastosować SPA, czyli przerwanie korzystnej akcji w polu karnym poprzez zablokowanie ręką strzału lecącego w światło bramki. Zatem finalna decyzja, rzut karny i żółta kartka. Gdyby bramkarza nie było za plecami, jak najbardziej wtedy wszystko by się zgadzało, ale tutaj ten golkiper miał olbrzymią szansę na to, żeby złapać tą piłkę.
Piąta sytuacja, Ameryka Południowa, FC Albatrosa, ten użytkownik przysłał nam ten film. W meczu reprezentacji Peru i Wenezueli doszło do brutalnego faulu w środku pola. Czy w tym przypadku nie powinno być as kier, skoro poszkodowany zawodnik z Peru zalał się krwią? Zaczynamy od tej krwi. Jest taka legenda, taki mit, że zawsze kiedy dochodzi do starcia i w konsekwencji tego zdarzenia pojawia się krew, sędzia powinien pokazać czerwoną kartkę. Nie, nie za każdym razem. To być może 10, 15, 20 czy 30 lat temu było takie przeświadczenie, kiedy jeszcze nie było waru, nie było kamer, ktoś zobaczył, krew mu leci, o, na pewno go uderzył, czerwona. Nie zawsze. I tak też było w tym przypadku. Tutaj smaczku dodaje tej sytuacji fakt, że faulowany zawodnik jeszcze był w masce, czyli wcześniej pewnie miał złamany nos, a tutaj doszło do kontaktu twarzy, czyli między innymi nosa z nogą zawodnika. Pokazał żółtą kartkę i podyktował rzut wolny bezpośredni. Od razu zaznaczę, że to jest dość ciężka sytuacja. Widzę po prostu czysty przypadek. Obaj walczą o piłkę. Nie widzą się nawzajem. Każdy chce być pierwszy. Jeden tylko chce zagrać tą piłkę głową, a drugi chce zagrać nogą. I tutaj słowem kluczem jest, którą częścią nogi trafia go w twarz. Nie uderzył go butem, nie uderzył go korkami, gdzie byłoby to brutalne. On, chcąc uderzyć piłkę, trafił go piszczelem, swoim piszczelem w twarz. Pojawia się krew na boisku, ale wydaje mi się, że tutaj sędzia zastosował dobrą karę, podyktował rzut wolny bezpośredni i pokazał żółtą kartkę. Ja zrobiłbym tak samo. I na koniec humoreska, jako że 13 odcinek pechowy, no to ten sędzia był wyjątkowo pechowy. Zobaczcie, ile zależy od ustawienia arbitra. I czasem możecie super prowadzić spotkanie, ale przez jedno zapatrzenie się, przez jeden moment, jakiś taki feralny, kiedy dostajecie piłkę, ktoś idzie z kontrą, a przez to, że ta piłka trafi w was, pozbawiliście tą drużynę szansy na gola, nagle ten mecz może się posypać jak domek z kart, więc pamiętajcie o diagonalnej, pamiętajcie o tym, żeby starać się tak poruszać po boisku, żeby nie przeszkadzać ani jednej, ani drugiej drużynie. Temu arbitrowi niestety się to nie udało, no i z jednej i z drugiej strony później było mu trudniej sędziować poprzez jedną taką nieuwagę, także to taki aspekt humorystyczny na koniec. Moi drodzy, dzisiaj ciekawe sytuacje. Część z nich była dość zawiła i trudna, ale takie właśnie sytuacje chciałbym, żebyście podsyłali. Jeszcze raz przypomnę, mail wasikoks@gmail.com. Ci, którzy nie operują mailowo, przysyłajcie wszystko na Facebooka, na Wąski Kanał. A za dzisiejszy odcinek serdecznie Wam dziękuję i pozdrawiam z mroźnej dzielnicy Willowej. Na koniec przypomnę oczywiście o lajkach, subach, dzwoneczkach. Napiszcie komentarz, być może nie zgadzacie się z którąś z moich Ocen tych sytuacji. Napiszcie swoją. Ja chętnie podyskutuję w komentarzach. I do następnego razu. Trzymajcie się ciepło. Cześć.